W labiryncie ludzkiej duszy prawdziwa miłość nie objawia się fajerwerkami, ani nie zawsze narzuca się z porywającą intensywnością. Często manifestuje się w subtelnościach, w dyskretnych gestach, w głębokim poczuciu rozpoznania, które przeczy logice, jakbyśmy spotykali kogoś, kogo znaliśmy jeszcze przed pierwszym spojrzeniem. Dla Carla Junga to zjawisko nie jest tylko poetyckie. Jest ono głęboko symboliczne i psychologiczne. Jung mówi nam o archetypach animy i animusa, wewnętrznych obrazach reprezentujących kobiecość w mężczyźnie i męskość w kobiecie. Są to nieświadome projekcje, które kształtują naszą atrakcyjność i naszą ideę kompletności w drugim człowieku. Kiedy spotykamy kogoś, kto wydaje się być naszą prawdziwą miłością, to, co faktycznie postrzegamy, może być aktywacją tych archetypów. Prawdziwy sygnał nie tkwi jednak w początkowym zauroczeniu, ale w tym, co następuje później, w tym, co głęboko rezonuje w naszej nieświadomości. Pierwszym sygnałem, i być może najbardziej ignorowanym, jest niewytłumaczalne poczucie swojskości. Spotkanie, które zdaje się echem wspomnień, których nigdy nie przeżyliśmy. Jung nazwałby to rozpoznaniem duszy. Kiedy czujesz, że ta osoba rozumie aspekty ciebie, których nawet sam nie potrafiłeś nazwać, to nie jest przypadek. To wewnętrzne lustro, które zaczyna się wyrównywać. Prawdziwa miłość nie tylko nas przyciąga, ona nas odkrywa. Innym sygnałem jest dyskomfort. Tak, dyskomfort. Prawdziwa miłość nie składa się tylko z akceptacji. Ona również niepokoi, ponieważ konfrontuje nas z częściami nas samych, których unikamy. To bezpośrednio łączy się z koncepcją cienia, jednym z filarów psychologii jungowskiej. Osoba, która wywołuje w tobie proces transformacji, która budzi bolesne refleksje, która zmusza cię do zmierzenia się z twoimi ranami i przemyślenia własnej drogi, ta osoba może być głęboko związana z twoim psychicznym przeznaczeniem. Kochać w tym kontekście to proces alchemiczny. To pozwolenie, by drugi nas przekształcił. Ale dlaczego prawie nikt nie dostrzega tych sygnałów? Ponieważ jesteśmy zaprogramowani na szukanie romantycznego ideału, którego nas nauczono. Kogoś, kto nas uzupełnia, kto nas zawsze uszczęśliwia, kto idealnie pasuje. Jung powiedziałby, że to iluzja ego. Prawdziwa miłość to nie dopasowanie, to ekspansja. Ona nie potwierdza naszych idealizacji, ona je niszczy, a w ich miejsce sadzi coś prawdziwszego i żywego. Trzecim sygnałem jest zatem wzajemność wzrostu.
Gdy dwie osoby idą razem, nie dlatego, że są takie same, ale dlatego, że wzajemnie się inspirują do wzrostu. Gdy związek jest drogą dwukierunkową, gdzie oboje czują się wolni, by być sobą, ale także odpowiedzialni za wzajemny rozwój. Prawdziwa miłość nie wymaga doskonałości, wymaga obecności i odwagi. I tutaj leży paradoks. Najjaśniejsze sygnały prawdziwej miłości nie są najprzyjemniejsze, ale najbardziej znaczące. Wyprowadzają nas ze strefy komfortu, budzą z emocjonalnego odrętwienia i zapraszają do stania się kompletnymi. Bo, jak powiedziałby Jung, spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli nastąpi reakcja, obie się transformują. Te sygnały, będąc tak subtelnymi, a jednocześnie tak głębokimi, umykają oczom tych, którzy szukają jedynie powierzchownych emocji miłości. Żyjemy w kulturze, która gloryfikuje natychmiastowy entuzjazm, wielkie gesty i płytkie obietnice. Ale prawdziwa miłość według Junga to zjawisko, które dotyka tak głębokich warstw psychiki, że nie może być uchwycone prostymi definicjami. Czwartym, mało zauważanym sygnałem jest poczucie, że życie nabiera nowego sensu u boku drugiej osoby. Nie w sensie zależności od niej, by być szczęśliwym, ale w sposobie, w jaki ta obecność wywołuje w tobie nowe pytania. Jung mówił o indywiduacji, procesie stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, integrując wszystkie nasze części, świadome i nieświadome. Prawdziwa miłość jest zatem tym, co katalizuje twój proces indywiduacji. To nie jest ktoś, kto wypełnia to, czego brakuje, ale ktoś, czyje istnienie w twoim życiu czyni nieuniknionym wezwanie do stania się pełnym. Ta osoba może budzić pasję, owszem, ale więcej niż to. Wywołuje wewnętrzne kryzysy, zmusza cię do porzucenia masek, do konfrontacji z ograniczeniami, do przepisania starych narracji. To jest rodzaj miłości, która transformuje nie przez to, co robi drugi, ale przez to, co budzi w tobie. Tak więc prawdziwa miłość jest jednocześnie fascynująca i dezorientująca. Nie dlatego, że druga osoba jest idealna, ale dlatego, że połączenie między wami dotyka czegoś, co wykracza poza świadomą osobowość. Piątym sygnałem jest akceptacja niedoskonałości. To wtedy, gdy pomimo różnic, wad, ujawnionych cieni, więź pozostaje. To wtedy, gdy widzisz drugiego bardziej nagiego, bardziej rzeczywistego, a mimo to wybierasz pozostać. A to pozostanie nie jest rezygnacją, to rozpoznanie. To intuicyjna wiedza, że przez drugiego człowieka uzyskujesz dostęp do zapomnianych części siebie. Jung w swojej analizie relacji międzyludzkich podkreślał, że szczere kochanie drugiego wymaga porzucenia projekcji, tych wyidealizowanych obrazów, które nakładamy na tych, których kochamy.
Prawdziwa miłość zaczyna się, gdy przestajemy kochać projekcję, a zaczynamy kochać prawdziwego człowieka z jego światłem i cieniem, jego darami i ranami. Dlatego kolejnym potężnym sygnałem jest zdolność do nawigowania konfliktów bez niszczenia siebie. Prawdziwa miłość nie jest wolna od kłótni czy wyzwań. Przeciwnie, jest przez nie hartowana. Różnica polega na tym, jak te momenty są wykorzystywane. Nie po to, by ranić, ale by zrozumieć. Nie po to, by dominować, ale by rosnąć. W takim związku każdy konflikt jest okazją do odbudowania więzi z większą świadomością i głębią. To, czego prawie nikt nie dostrzega, bo jest to sprzeczne z intuicją w naszym natychmiastowym społeczeństwie, to fakt, że prawdziwa miłość buduje się na gruncie duszy, a nie tylko na gruncie emocji. To wezwanie do wspólnego rozwoju, do integracji tego, co było w nas rozdzielone. To ciche rozpoznanie, że drugi człowiek jest w jakiś sposób istotną częścią naszej własnej podróży stawania się. Kiedy mówimy o prawdziwej miłości jako katalizatorze indywiduacji, odnosimy się do czegoś, co znacznie wykracza poza zwykłe doświadczenie związku. W wizji Junga każda znacząca relacja jest w gruncie rzeczy doświadczeniem transformacji, a przynajmniej powinna być. I ta transformacja nie następuje tylko przez to, co pięknego wnosi drugi, ale także przez trudności, które on budzi. Dlatego szóstym sygnałem, który niewielu dostrzega, jest pojawienie się głębokiego kryzysu tożsamości. Wydaje się sprzeczne, że znalezienie prawdziwej miłości mogłoby zdestabilizować to, kim jesteśmy. Ale to właśnie dowód na to, że w grę wchodzi coś większego. Jung opisywał to zjawisko jako konieczne zaburzenie. Spotkanie z prawdziwym drugim, a nie z wyidealizowanym, wstrząsa naszymi wewnętrznymi strukturami. Jesteśmy zmuszeni redefiniować koncepcje dotyczące tego, kim jesteśmy, czego chcemy i dokąd zmierzamy. Ten proces, choć bolesny, jest niezbędny dla miłości, która jest naprawdę prawdziwa i transformująca. W tym sensie prawdziwa miłość wymaga również odwagi. Odwagi, by zmierzyć się z własnym cieniem i cieniem drugiego. Odwagi, by rozpoznać różnice, które zamiast oddalać, powinny służyć jako most do głębszego zrozumienia. Odwagi, by porzucić komfort idealizacji w zamian za nieprzewidywalną przygodę, jaką jest autentyczne współżycie. Siódmym sygnałem jest synchroniczność, fascynująca koncepcja Junga. Kiedy dwie osoby przeznaczone do spotkania krzyżują drogi w sposób, który przeczy racjonalnym wyjaśnieniom, gdy mało prawdopodobne zdarzenia zdają się spiskować, by je połączyć, mamy do czynienia z tym, co Jung nazwał znaczącymi zbiegami okoliczności.
Te momenty nie są zwykłymi przypadkami. Są manifestacjami nieświadomości zbiorowej, wyrażającymi, że dzieje się coś większego. Postrzeganie tych synchroniczności jest subtelne, ale gdy są rozpoznane, wskazują, że to spotkanie niesie głęboki cel, wykraczający poza zwykłą logikę. I tutaj kolejny klucz. Prawdziwa miłość nie jest tylko osobista, jest transpersonalna. Jest manifestacją samej psychiki próbującej stać się kompletną. Łączy nas nie tylko z drugim człowiekiem, ale także z większym planem sensu i spełnienia. Nie bez powodu tak wiele relacji o głębokich spotkaniach mówi o poczuciu przeznaczenia, o czymś, co musiało się wydarzyć. Te sygnały wymagają zatem uważnego słuchania, wrażliwości, którą często trzeba ćwiczyć. Znalezienie prawdziwej miłości to przede wszystkim odnalezienie siebie. I paradoksalnie to spotkanie następuje, gdy pozwolimy sobie być głęboko poruszonym, wyzwolonym i przekształconym przez drugiego. W świecie, który ceni szybkość, konsumpcję doświadczeń i jednorazowość więzi, dostrzeżenie tych sygnałów jest niemal aktem oporu. Trzeba zwolnić, spojrzeć głębiej, zaakceptować dwuznaczności i niedoskonałości jako część świętej tajemnicy, jaką jest spotkanie dwóch dusz. Kiedy Jung mówi nam o spotkaniu dwóch osobowości, sugeruje, że ta kolizja nieuchronnie generuje transformację, jak dwie substancje chemiczne, które reagują ze sobą. Prawdziwa miłość w tym kontekście jest alchemiczna. Jej celem nie jest tylko romantyczne połączenie, ale transmutacja bytu. Ósmym sygnałem jest zatem głębokie poczucie wprawienia w ruch wewnętrzny. To tak, jakby obecność tej osoby, nawet bez słów, nawet bez wyraźnych działań, uruchomiła w tobie podróż, której już nie można przerwać. Może nieświadomie zaczniesz kwestionować dawne wybory, pragnąć bardziej autentycznego życia, szukać integracji drzemiących w tobie części. Ten ruch nie jest spowodowany bezpośrednio przez drugiego, ale katalizowany przez jego proste istnienie w twoim świecie. Jest też coś nieuchronnego w tym połączeniu, jakby opieranie się mu było możliwe, ale kosztem zaprzeczenia czemuś żywotnemu w sobie. I tutaj kryje się kolejny szczegół, który niewielu dostrzega. Prawdziwa miłość, według Junga, jest wezwaniem duszy. Nie obiecuje łatwości, ani nie gwarantuje happy endów w stylu hollywoodzkim. Oferuje coś znacznie cenniejszego – szansę stania się tym, kim naprawdę jesteś. Dziewiątym sygnałem jest obecność bólu jako części procesu. I ważne jest, aby zrozumieć ten ból nie jako błąd czy porażkę w związku, ale jako niezbędny element podróży. Ból uznania naszych ograniczeń, ból zmiany, ból porzucenia starych iluzji – wszystkie są integralnymi częściami prawdziwej miłości.
I paradoksalnie, ten ból niesie w sobie również głęboką radość. Radość pełnego życia, doświadczania życia z całą jego intensywnością. W przeciwieństwie, powierzchowne miłości dążą do natychmiastowej przyjemności, unikając wszelkiego dyskomfortu, który wymaga wzrostu. Te związki, choć mogą być przyjemne w krótkim okresie, zazwyczaj nie przetrwają próby czasu, ponieważ brakuje im transformującej głębi. Prawdziwa miłość, przeciwnie, przetrwa i umacnia się w burzach. Innym kluczowym punktem jest to, że prawdziwa miłość budzi w nas odpowiedzialność. Nie tylko odpowiedzialność wobec drugiego, ale przede wszystkim wobec samego siebie. Pojawia się prawdziwa potrzeba lepszego dbania o siebie, rozwoju, stania się bardziej godnym podróży, którą druga osoba z tobą dzieli. Prawdziwa miłość wzywa nas do wewnętrznej wielkości, nie z obowiązku, ale z inspiracji. Wreszcie dziesiąty sygnał, i być może najbardziej cichy ze wszystkich, to pogoda ducha. Po początkowym zawirowaniu, po kryzysach i transformacjach pojawia się głęboki spokój. Nie spokój wynikający z braku konfliktów, ale spokój wynikający ze świadomości, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Poczucie wewnętrznego wyrównania, że nawet trudności mają cel. Prawdziwa miłość, ostatecznie, mniej dotyczy doskonałości, a bardziej głębi. Mniej kompletności, a bardziej prawdy. I być może w głębi to największa lekcja, jaką zostawia nam Jung. Prawdziwa miłość to przede wszystkim wspólna ścieżka indywiduacji. Przeprawa, podczas której dwie dusze idą ramię w ramię, nie po to, by się zespolić i zatracić swoją tożsamość, ale by razem stać się bardziej kompletnymi. Kiedy rozpoznajemy te sygnały, zaczynamy rozumieć, że prawdziwa miłość nie jest pojedynczym wydarzeniem ani przemijającą emocją. Jest to ciągły proces wzajemnego objawienia. Carl Jung, analizując dynamikę głębokich związków, wskazywał, że prawdziwe spotkanie nie jest między dwiema maskami, ale między dwiema esencjami. I właśnie dlatego tak wielu ludziom nie udaje się dostrzec, kiedy stoją w obliczu prawdziwej miłości. Ponieważ są rozproszeni przez maski, własne i innych. To, co Jung nazywa personą, naszą społeczną fasadą, jest zaprojektowane tak, by spełniać zewnętrzne oczekiwania, by chronić nasze najbardziej wrażliwe ja. W wielu związkach dochodzi do spotkania dwóch person, a nie dwóch autentycznych istot. Prawdziwa miłość przełamuje tę dynamikę, wymaga opuszczenia masek. Z prawdziwą miłością jesteśmy wezwani do emocjonalnego obnażenia się, do pokazania tego, co w nas najprawdziwsze, naszych niepewności, naszych sprzeczności, naszych najgłębszych pragnień.
Ten proces może być przerażający. W końcu życie za personą daje pewne bezpieczeństwo. Jednak to bezpieczeństwo jest również więzieniem. Prawdziwa miłość wyzwala, nawet jeśli początkowo ta wolność wydaje nam się niewygodna. Zmusza do konfrontacji z nieznanym w nas i w drugim. Ciekawe jest, że dla Junga integracja cienia, tej ukrytej i często odrzucanej strony osobowości, jest istotną częścią indywiduacji. A partner, który katalizuje tę integrację, to często ten, kto konfrontuje nas najintensywniej, a nie tylko ten, kto nas pociesza. Innymi słowy, prawdziwa miłość to ta, która oświetla nasze przepaście, a nie tylko naszą powierzchnię. Innym kluczowym aspektem jest czasowość prawdziwej miłości. Nie pojawia się ona koniecznie natychmiastowo lub dramatycznie. Wiele związków, które okazują się głęboko transformujące, zaczyna się dyskretnie, niemal niezauważalnie. To, co je wyróżnia, to sposób, w jaki z czasem zapuszczają głębokie korzenie w duszy. Odporne są na pory życia, adaptują się, odnawiają. Ta emocjonalna długowieczność to kolejny sygnał trudny do zauważenia na początku, ponieważ idzie pod prąd kultury natychmiastowości. Ważne jest również zrozumienie, że prawdziwa miłość nie wymaga absolutnej wyłączności emocjonalnej ani całkowitego zespolenia dwóch osób. Przeciwnie, celebruje indywidualność każdego z nich. To przestrzeń, w której autonomia jest szanowana i wspierana, gdzie drugi jest postrzegany jako kompletna istota sama w sobie, a nie jako rozszerzenie naszych pragnień czy potrzeb. Ten wzajemny szacunek dla autonomii jest jednym z najbardziej dojrzałych i najtrudniejszych wyrazów miłości. Tak więc, aby rozpoznać, kto jest twoją prawdziwą miłością, potrzeba więcej niż pasji czy zgodności gustów. Wymaga odwagi, by widzieć poza pozory, gotowości, by zmierzyć się z tym, co związek wydobywa w tobie, i dojrzałości, by zaakceptować, że prawdziwa miłość jest w ostatecznym rozrachunku zaproszeniem do znacznie głębszej podróży, niż jakakolwiek bajka ośmieliłaby się sugerować. To, co wyłania się z tej podróży, to głęboko transformujące spostrzeżenie. Prawdziwa miłość nie jest znaleziona, jest budowana i kształtowana w żywej glinie wrażliwości, wyzwań i wzajemnej akceptacji. Carl Jung postrzegał człowieka jako niedokończony proces, ciągłe stawanie się. W tym sensie prawdziwa miłość to ta, która pozwala nam być niedokończonymi w obliczu drugiego, bez lęku przed odrzuceniem, a mimo to popycha nas do wzrostu. Kiedy spotykamy osobę, która akceptuje nasze nierozwiązane części, nasze fragmenty i która jednocześnie inspiruje nas do ich integracji, mamy do czynienia z czymś rzadkim. Czymś, co według Junga dotyka najgłębszych korzeni nieświadomości.
Dlatego ostatni sygnał, być może najbardziej subtelny i najpotężniejszy, to poczucie znaczenia. Nie chodzi tylko o to, by czuć, że życie u boku drugiego jest dobre czy przyjemne, ale o dostrzeżenie, że jest ono znaczące. Życie nabiera innej tekstury, innej głębi. Małe momenty nabierają symbolicznego ciężaru. Codzienne gesty wypełniają się celem. Nie chodzi o to, że miłość rozwiązuje wszystkie problemy, nie rozwiązuje, ale nadaje im sens. Sprawia, że każde wyzwanie, każde zwycięstwo, każda strata, każde pojednanie wydają się niezbędnymi elementami większej tkaniny. W tej miłości cisza nie jest pusta. Dystans nie jest porzuceniem. Zmiana nie jest zagrożeniem. Wszystko staje się częścią szerszego dialogu, historii, która wykracza poza ja i ty i rozgrywa się na terytorium my. Ważne jest, by powiedzieć, rozpoznanie tych sygnałów wymaga wrażliwego słuchania, percepcji, którą często trzeba ćwiczyć. Nasze ego z jego lękami i obronami ma tendencję do chęci kontrolowania, przewidywania, definiowania. Prawdziwa miłość przeciwnie, wymaga oddania, wymaga zaufania, które nie opiera się na zewnętrznych gwarancjach, ale na głębokiej wewnętrznej harmonii. I być może to jest największe nauczanie, jakie Jung nam oferuje o miłości, że drugi jest w ostatecznym rozrachunku żywym symbolem nas samych. Że każda pasja, każde spotkanie, każdy ból i każda radość, których doświadczamy w miłości, są lustrami naszego własnego procesu indywiduacji. Kiedy pytasz siebie, kto jest moją prawdziwą miłością? Być może prawdziwsze pytanie brzmi, kto obok mnie budzi we mnie najbardziej autentyczne wezwanie do stania się kompletnym? Nie jest to ten najwygodniejszy, ani najłatwiejszy, ani najbardziej oczywisty. To ten, kto świadomie lub nieświadomie oświetla twoją wewnętrzną ścieżkę, nawet jeśli to czasem oznacza przejście przez ciemność. Rozpoznanie tych sygnałów to rozpoznanie siebie, bo ostatecznie znalezienie prawdziwej miłości to także znalezienie odwagi, by żyć własną najgłębszą prawdą. Jeśli lubisz dostrzegać to, czego prawie nikt nie widzi, zostań z nami. Zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia, aby kontynuować odkrywanie idei, które naprawdę robią różnicę. Teraz powiedz mi w komentarzach, czy któryś z tych sygnałów stanął na twojej drodze? Bardzo chcę wiedzieć. A jeśli ten film przywołał ci na myśl konkretną osobę, udostępnij go tej osobie. Czasem to właśnie ta osoba najbardziej potrzebuje usłyszeć. Mam nadzieję, że to tłumaczenie spełnia twoje oczekiwania. Daj znać, jeśli potrzebujesz czegoś jeszcze.